Dzień dobry wszystkim, to jest kolejny odcinek na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w G T A pięć Online, a dzisiaj ze mną jest Strong Creeper. Yy, X D trochę duże opóźnienie.
Witam.
A dzisiaj będziemy robić, e, zaczynać właściwie napady z mieszkania. E, no co, no, jesteśmy w pierwszym przygotowaniu. E, jeżeli e, Creeper chce coś powiedzieć, no to proszę, jakby nie mam nic do mówienia w obecnej chwili.
Ja też w obecnej chwili nic nie mam do mówienia.
No okej.
Ah, yes, yes, this will uh, do very nicely. Nice place you've got.
To jest inny strój, inny strój sobie wziąłem na, na ten odcinek.
It's very, uh, chic. Nothing like a bourgeois bank robber to remind me of how strange Los Santos In my day, psychos
Aha, dobra. Nie, ja mam standardowy, tylko fryzurę trochę zmienię, nie wiem, czy widać.
Mm.
psychotic. Nowadays, it's all about, uh, home furnishings and going straight.
Nie no, u mnie widać. Jeszcze zobaczę, czy się nagrywa, nagrywa.
This is it. Because it it's something, something, uh, very big.
Lester będzie teraz bardzo długo gadał.
And not quite ready yet, but I wanted to see how you're doing. What I've got is a piece of bent franchise. And it's nothing too complicated. There's no buying. Normally, you in my front, you would arrange the job, and you would pull it off.
Tak, chciałbym już przejść do właściwej części, ale...
But this time, I'll, uh, cover the upfront costs.
No.
Call it the, uh, price of getting a look at me.
Masz opcję pominięcia, czy nie?
There's no risk to you.
Właśnie...
Unless, of course, you want, uh, getting locked up or shot.
Niestety nie, to chyba jest w późniejszych napadach.
O, trochę słabo.
You ready? What do you think?
No.
You, uh, questions, comments, concerns?
Może to jest takie trochę słabe, że mimo jakby, że ten, to jakby nie, nie ma opcji tego pominięcia.
What are you waiting for? See this place.
Mhm. A... W ogóle nie wiem, czy wiesz, ale na to D L C yy, po zapowiedzi i ogólnie trzeba było czekać yy, bodajże dwa lata.
O, to nice.
Więc Rockstar yy, odwalił. Aha.
Widzę, te mieszkanie, mieszkanie jest takie same masz.
Nie no, to się zawsze ja mam. E, ach, ja biegnę już do auta, tu.
A, możemy. No właśnie też tak. Prowadzisz?
No, ty będziesz hakierował.
No.
No chyba, że ja mam hakierować.
There's a Fleeca franchise on the Western Highway near Chumash. Take her there.
No wiesz co, wolę, żebyś ty, bo wiesz, jak ja jestem w
Word of
No okej.
hakierowaniu, nie?
warning, we're on the job right now, so
O nie, nie mogę wysiąść.
Ty.
don't let the cops notice you.
Kurde.
After us, call it off.
Trudne sprawy.
So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this.
A to też trzeba zhakować?
<laughs> Well, Ask.
Ym, wiesz, no umiem, czy to umiem, tego nie wiesz, nie?
Znaczy, bo to jest to łatwiejsze.
Ty, ale po- we- weź sobie, weź sobie, no wiem, ale we- weź sobie włącz pierwszą osobówkę.
Dobra, obecnie tutaj jest taka ulica, na której wolę wybrać mistrzować.
I like my scores like I like my
Tak.
Ale zobacz, zobacz, co Lester ma w środku.
Yy, kola z Burger, z Burger Shota.
No, z Bur- Burger Kinga tego, no. Który można to nazwać Burger Kingiem.
No, w prawdziwości Burger, Burger King e, w G T A Burger Shot.
Child whose parents think it's clever.
Ale ogólnie w całej serii e, G T A Burger Shot.
Well, this bank's got
Bo Burger Shot chyba był jeszcze w G T A San Andreas, G T A cztery.
No, fabularnie, no. W sensie, no, nie wiem, na pewno w tym, w piątce fabularnej jest dużo misji związanych właśnie z shotem, Burger Shotem, nie?
No na pewno. Nie wiem, ja pamiętam właśnie.
Kurde, ale, ale ładnie hamujesz.
I've patched into their security feed on my cell.
Hmm?
Sekundy tak ładnie szybko zahamowałeś, nieźle.
Nie no, po prostu Lester ma fajne hamulce w aucie.
Staff won't give a crap.
Tak. Już się nie dziwię, czemu ma nogi połamane.
No.
Screenplay.
<laughs> Musiał mocno chyba hamować.
We want box number
Tak, dokładnie.
Ale nie, on tam ma chyba tą yy, wrodzoną wadę.
right on the highway. Works for you. You can get out quick, but you also work for cops.
No właśnie tak, to jest tak naprawdę ciekawe, bo nie wiadomo, czemu on jest ten chory, nie?
Czy wiesz, to możliwe, że ma coś z kręgosłupem bardziej. A ty teraz masz przypał.
Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack
Tak przeglądam telefon.
I've written a neat little program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea
Mm.
Aha, dobra, wiem, który to jest.
yourselves with it. You in the passenger
Mm, to jest, że... Dobra, już chyba wiem, o co chodzi. No, wiem, o co chodzi.
Chodź. Ale w ogóle taka ciekawostka.
won't be a disaster.
Jak teraz widzicie na telefonie, tutaj może pokażę pistoletem. Tutaj, jak teraz on ma identyczne hakowanie.
Ej, ale z drugiej strony, z drugiej strony lepiej, lepiej, żebyś ty to robił, jakby, no bo byś mógł pokazać chociażby nawet, nie?
No ale teraz właśnie pokazuję, że taki easter egg, że na tym telefonie, który trzymasz w ręce, właśnie faktycznie jest to hakowanie.
Jakby, czyli innym słowem jakby widać, tak? Co robię.
Właśnie nie widać, co robisz, tylko widać tylko taką ikonkę, że... Bardziej nie ikonkę, tylko widać to hakowanie.
No, no wiem.
Tak jak masz tam teraz te różne rzeczy, nie?
No.
To przykładowo widać na twoim telefonie, który teraz trzymasz w ręce, że faktycznie coś tam się wyświetla.
Za pierwszym razem wszystko. Nice.
A ty już zrobiłeś?
No, za pierwszym razem wszystko.
A, to G G.
We weren't expecting.
No, trochę widzę maskę. Ty, ale to jest dziwne, bo w, jak jest bez misji, to w teorii jakby jak jak patrzysz coś telefon i druga osoba jakby walnie w auto, jakby cię stanie, to cię wyłącza z trybu telefonu, ale właśnie w tej misji przykładowo jakby cię nie wyłącza z tego trybu haka hakera.
Mm, Wiesz co? Powiem ci, że m- to bardziej działa na to, że jak ci damage zada.
Hardware into the back of a truck.
No.
Czy powiedzmy, e, ale wiesz co?
Ale to jest właśnie trochę dziwne.
Na nagraniu zobaczysz, ale uderzyłem w samochód, ale nie na tyle mocno, żeby chyba ci H P zadało.
Seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks. Then when you go into the bank, you can choose one that uh,
Ale właśnie e, to też jest takie X D, powiedzmy, że robisz misję i chcesz kupić kurumę. E, bo akurat na, te, na tą misję by ci się przydała. E, s- e, k- strzeli ktoś do ciebie, e, to już e, jakby wywala cię z interesu.
Aha, bo, właśnie, bo tego, mi się przypomniało, no, mi się przypomniało, że tutaj jest Kuruma, nie? Jakby w tej misji jest ten taniej.
Bullets going here.
Ano, e, może nie po tej, tylko e, ogólnie po napadzie jest.
Jakby promocja może innym słowem jest taka. Jak skończysz to postać, zrobisz tą misję.
E, nie, akurat na tej nie, ale bodajże
I oczywiście,
Nice to meet you.
kieruję?
oczywiście tylko ma osoba tego. No. Oczywiście osoba ma tylko jakby host, host ma tylko promocję.
No niestety. Ej, ale ten Lester tak, przyś tak przyspieszył, nie?
Lester. Siedem.
Jakby faktycznie nic tam nie miał.
No tak. Świetnie. W takim momencie la, la zaczął mnie lagować.
I think so. You want to get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there like a easy
W ogóle ta hak hakerka Paige, to ona jest do odblokowania e, w napadzie na kasyno
I'll take your word for it.
Mm,
Be there.
e, za kupno Terrorbite'a.
Guns, headsets, holdalls, masks, the drill, files with all the photos and
no.
A Terrorbite'a można kupić e, w klubie nocnym.
surveillance. There's enough here to make us all look real suspicious. Nice little conspiracy to commit robbery charges after.
Żeby mieć Terrorbite, to najpierw trzeba kupić klub nocny.
Charge us with thought crime?
Żeby mieć klub nocny, to najpierw trzeba zdobyć pieniądze.
Crime. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here.
A żeby zarobić, zdobyć pieniądze, najpierw trzeba mieć biznes.
Well, we're not getting caught.
A żeby mieć biznes, trzeba grać w G T A Online.
Żeby...
A żeby grać w G T A Online, <laughs> trzeba
The cheapest fly.
I like to think of it as investing in new talent.
mieć pieniądze w prawdziwym życiu.
<laughs> And of course, you and me started laying low-rent fodder fly. That's the way it's gotta be.
To jest taka po prostu takie, taka składanka puzzle, nie wiem jak to nazwać.
She didn't mean anything by that, by the way. Uh, she's just... She's just a little rusty.
If they were offended.
Tam w ogóle z tyłu się nie przejmują, że ten auto im rozwalam, ale jakby no okej.
Ta, ale w ogóle my tam wieziemy jakieś wybuchowe rzeczy.
We're carrying precious cargo.
Chociaż wątpię, że to wybuchowe. Wydaje mi się, że to jest chyba, to, to chyba to są bronie.
No.
Bo bodajże ten...
Zapewne reszta.
Nie wiem, czy pamiętasz podczas napadu. E, jedna... O, ty jest X D. E, jedna osoba wierci, a druga zastrasza. E, a ta, która zastrasza, jest kierowcą. I to właśnie e, kierowca ma shotguna, e, a bodajże ta druga osoba miała karabin, nie jestem już pewien.
Real incon-
Bardzo ładnie kieruje. No i co?
E.
I pierwsza rzecz zrobiona.
O, pierwsza rzecz zrobiona. No, dziewięć minut nagrywania, więc myślę, że na luzie druga misja jeszcze wejdzie. Tak w sumie. I o, wbijam obecnie trzydziestą ósmą rangę.
No i siedemnaście.
No, no i G G. Symulator białego ekranu, a jednak.
Okay, okay, okay.
Nie.
Now, Paige will set up the board for you.
Kurde, jednak jest normalnie. To ale przynieśli tylko jedną skrzynkę.
I could reach. Yeah, I didn't see any milk crates for you to stand on.
Nie, słuchaj. E, druga ci wypadła, jak tak <laughs> uderzałaś o wszystko.
Mm-hmm. The uh, most important thing to look for in an employee, respect. You can't get anything done without respect.
<laughs> W sumie.
Where was I? Uh, oh, yes, yes.
Możliwe.
Uh, room.
Chyba, że...
Now, Paige is setting up this board on which you will plan your scores.
Ej, dobra, teraz będę patrzył na napisy i ciekawe, czy będzie, że e, dobra, e, chodźmy po drugą.
You'll use it to uh, set out prep work you need to do, uh, select the crew, figure out how the take from a score should be split up.
Ciekawe, czy tak będzie na sam koniec.
So you need to take a score.
Kurde, ona szybko pisze.
Nie, słuchaj, ona...
Sekundę te, tyle, że na
Ale, ale jak rozumiesz, ona jest hakerką.
Hmm? Is that right, Paige?
<laughs>
Blow me.
Ogarniasz, że, ogarniasz, że hakerką.
w sumie.
Ale po co ona nakleiła to zdjęcie, skoro je teraz skre-, skreśli?
Uh, you're only gonna need uh, one thing for this, uh, this job. It's a high-speed
Ty.
Widzisz?
Na zdjęciu ta kuruma nie, nie jest nieopancerzona.
armored car. You'll use leaving a nice long paper trail to your front door.
Ej, nie, ma tam chyba opancerzenie.
You're gonna be jacking one from a nasty Korean crew.
<clears throat> Nie, nie ma. Nie widzę, żeby była opancerzona.
Dead.
Mówisz?
Good to go.
Hey, here's your board. Good, good, good. And when you're ready to move on the car, go study the plan, off the list.
Nie no. W sumie tak ma, ma światło tak charakterystycznie zablokowane.
You must be methodical. This isn't just a dumb crime.
Coś w tym jest.
Although there is an element of that, huh? And when you've got the car, we'll come back here and talk bank jobs. Bank jobs. Bank jobs.
No, no oni fak-, chyba faktycznie teraz, y, po to idą. Tak, i teraz mam ten taki głupi samouczek, który tutaj masz to, tutaj masz to, tu masz mapę, tu masz, no.
Mm.
Dobra, gro, nie musisz mi tłumaczyć. Już to trzeci raz robię.
Jak trzeci? W sumie, dobra, nieważne. Raz u ciebie, raz u mnie.
No mi ten, nie, mi w tą pierwszą postać, jak zresetowali, bo no po prostu, jakby to powiedzieć,
Nie, w sumie nie. E, u, u, u ciebie jeśli już to dwa razy, bo ja u mnie z jakimś typem robiłem, nie z tobą, tylko z kimś innym.
a właśnie u mnie trzy razy, bo e, teraz robię, wcześniej na tej postaci, wcześniej jakby, i nie wiem, czy pamiętasz jeszcze we wakacjach jak zaczynałem grać, ale później mi się G T A popsuło.
No. No, kojarzę, coś takiego było.
Dobra. I czy mogę tak jakby... Dobra, kuruma. Nie no, jest... Nie no, jest opancerzona.
No dopiero teraz widać, że jest opancerzona.
Ale wiesz, bo tam była chyba niska jakość zdjęcia. E, co?
No.
E, co to za stroje? Proszę jakieś, nie wiem. Taki. O Boże. Oczywiście korweta. Maska musi być taka. Gdzie ona? No, ukradli tamtą maskę.
A trzy lata ubierania się.
<laughs> Ale dlaczego nie może...
Jest założyć maskę.
Jakby po co idziemy w tak... E, no mów. Dobra.
Można założyć maskę? Nie, nie, nie można.
A wiesz co? Powiem ci, że to mieszkanie jest o tyle fajne, że tuż obok jest ten garaż. Nawet jak sobie dwa razy Z, to na zdrowie. To widać, nie? Mhm, a już się rozwaliłem. Tak, kokweta tyłem.
Czy jadę motorkiem i też to jest trochę inaczej, nie?
No, jak robiliśmy w ogóle przygotowania, to e, Creeper się co chwilę rozwalał o jakieś auto. O, w ogóle G, żeby założyć maskę.
Mm.
No co...
Polecam jeździć motorem, ale jeśli ktoś to mistrza, bo ciężarówki potrafią być wkurzające.
Ej, załóż mas maseczkę, jesteśmy w miejscu publicznym. <laughs>
<clears throat> Wiem, wiem.
Ale tylko uważaj, żeby nie paść, nie?
No.
O, chłop wyrwał banie. Przykładowo to widać po naszym...
Szybko poszło ci.
Ale, po, ale przykładowo to widać po naszym skillu, że nie jesteśmy byle jak, jak, jakimi graczami. Tam kampią chyba? Nie. Gdzie on kampi?
Tam.
Jak go odrzuciło, nie? No i dobra, wszystko. E, uważaj, bo nam jakby... Ej, dobra, weź tam skacz, stary. Wiesz? Nie, dobra, nie da się. Ej!
Nie było.
Ale to załatali. Ale w ogóle jest sposób na...
Nie było, nie.
No tak, właśnie na tą misję załatali. Ale nie wiem, czy wiesz, ale jest sposób, żeby postawić jakieś sportowe auto, przebić dwie przednie opony i wyskoczyć z tego auta. To jest taka ciekawostka sposób. X D.
To jest takie dziwne, że tego... Oni jakby nie mogą prze... Kurde. Oni nie mogą przebić tych szyb e, od zewnątrz, ale ty od środka w teorii możesz do nich strzelać.
Wiesz co, no nawet mógłbyś sobie pójść, e, nie wiem, herbatę zrobić, a mógł mieć, nie wiem, trzy gwiazdki wantedu, a wrócisz i nie wiem, trochę H P ci tylko zadali. Też mam wrażenie, jakby y, kiedyś tak Kuruma działała, a dzisiaj y, jakby już była troszeczkę gorsza, bo e, walczyłem przeciw wojskowymi e, w przygotowaniu do napadu na kasyno e, i normalnie mnie na luzie wybu-, wybuchli tą kurumę. Znaczy nie wybuchli. Tak, Kuruma taka opa-, Kuruma taka opancerzona, ale no już drzwi urwiesz.
Ach, nie popisałem się drive mistrzem. Jestem bardzo drive mistrzem. Tak serio, full drive mistrz.
W ogóle wiesz, co ci powiem? Yy, że teraz odcinek trwał jakieś sześć, no do końca będzie osiemnaście minut, zakładam.
Na myśli teraz, czy z kasyna?
E, z kasyna, e, z kasyna szczerze nie pamiętam. Ale zaraz zobaczę. E, ale ten odcinek. E, złoto, platyna. piętnaście punktów. No. <laughs> Nie będę wymawiał, bo takie trochę X D.
Mm.
A w ogóle ty dostajesz pieniądze?
No, dostałem trzy tysiące teraz.
Aha, a to ogólnie host pieniędzy nie dostaje.
Tak zawsze było tak chyba, że host nie dostaje.
Ale tak, zawsze był, już tak, host dostaje z napadu.
Tak zawsze było, że host nie dostaje.
No tak, no zawsze. Tylko zastanawiałem się, czy tak jest yy, i z fleki, no bo wiadomo, fleka pier-, pierwszy napad. Czy tak będzie w pierwszym napadzie, czy nie?
Nie wiem, mało oczeki- oczekiwań na graczy.
Ja mam y, czarny ekran.
Ale wiem, że w ostatnim tygodniu, przynajmniej w tym tygodniu było bardzo gorąco. Jest bardzo gorąco.
No. To jest taka parodia.
No, no więc co, no myślę, że teraz zakończymy ten odcinek. Eee, jeżeli dobrze to ustawiam, to ten, to ten odcinek pojawi się w środę. To następny będzie w piątek. E, w piątek będzie odcinek z napadu, więc no. E, możesz się pożegnać.
Yy, dziękuję. Fajnie się nagrywa z tobą, Koliny. Yy, I do zobaczenia.
No okej. To miłego dnia, dobranoc, zależy jak to ogląda. Nara.